Kosmiczna podróż za kryptowaluty. Jeff Bezos otwiera nowy rozdział turystyki. Upadek giganta. Do Kwon szykuje się na dramatyczny zwrot w sądzie. Ethereum przebija kolejne granice. Czy to początek nowej ery w krypto? Bitcoin na granicy chwały. Rekord wszech czasów w zasięgu ręki. Prognoza dla Bitcoina i Ethereum. Ekspert widzi dalsze wzrosty na horyzoncie. Vechain wchodzi w erę megaloop. Rewolucja w realnym świecie blockchaina. Cyber trafia na Upbit. Nowy gracz w świecie zdecentralizowanych sieci społecznościowych. Bybit kusi traderów nową kampanią tam Foolproof Fortune. Do wygrania równowartość 100 tysięcy dolarów. Cathie Wood wraca do zakupów. Ark Invest inwestuje miliony w firmę Jacka Dorseya. Salwador wprowadza bitcoina do szkół. 1000 uczniów w pilotażowym programie. UMA wprowadza whitelistę dla Polymarket. Mniej sporów, większa przejrzystość. Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości Polska. Miejscu, gdzie codziennie znajdziecie najświeższe i najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba i dać łapkę w górę, to pomaga nam tworzyć więcej wartościowych treści. Zachęcamy również do dyskusji w komentarzach na tematy, które za chwilę Wam przedstawimy. A jeśli chcecie się z nami skontaktować, nasz e-mail znajdziecie w opisie filmu. Zapraszamy do oglądania. Kosmiczna podróż za kryptowaluty. Jeff Bezos otwiera nowy rozdział turystyki. Wyobraź sobie, że rezerwujesz bilet w kosmos tak, jak kupujesz bilet na samolot. Wchodzisz na stronę, wybierasz datę lotu, płacisz, ale nie kartą czy przelewem. Tym razem płacisz bitcoinem, ethereum albo inną cyfrową walutą. Brzmi jak science fiction? A jednak to właśnie stało się rzeczywistością dzięki Jeffowi Bezosowi i jego firmie Blue Origin. Blue Origin ogłosiło, że od teraz każdy, kto marzył o locie poza Ziemię, może zapłacić za bilet kryptowalutami. Wśród akceptowanych metod płatności znajdziemy m.in. Bitcoina, Ethereum, Solanę, a także stabilne monety powiązane z dolarem amerykańskim, takie jak USDT czy USDC. Współpraca z firmą Shift4 Payments sprawia, że cały proces ma być szybki, wygodny i bezpieczny, niezależnie od tego, czy płacisz z kanapy w swoim salonie, czy z drugiego końca świata. Luksusowe loty suborbitalne Blue Origin to nie tylko moment startu i widok Ziemi z kosmosu. To pełne doświadczenie. Od szkolenia przed lotem, przez ekskluzywną obsługę, aż po kilka minut stanu nieważkości, które pozwolą poczuć się jak prawdziwy astronauta. Jeff Bezos od lat mówił o swojej wizji przyszłości, w której podróże kosmiczne staną się dostępne dla coraz większej liczby osób.
Włączenie kryptowalut do systemu płatności to kolejny krok w stronę tej wizji, bo w świecie, gdzie cyfrowe aktywa zyskują na znaczeniu, dlaczego nie używać ich do spełniania najbardziej szalonych marzeń? Jedno jest pewne. Ten ruch to nie tylko ukłon w stronę entuzjastów kryptowalut. To także jasny sygnał, że przyszłość podróży, finansów i technologii coraz mocniej się ze sobą splata. A kto wie, może już niedługo zakup biletów na Marsa za bitcoiny stanie się czymś zupełnie normalnym. Upadek giganta. Do Kwon szykuje się na dramatyczny zwrot w sądzie. Historia Do Kwona, twórcy projektu Terraform Labs, to jeden z najbardziej głośnych i kontrowersyjnych wątków w świecie kryptowalut. Ten człowiek, który jeszcze niedawno był uznawany za wizjonera i innowatora, dziś stoi w obliczu poważnych zarzutów i groźby wieloletniego więzienia. A teraz wszystko wskazuje na to, że nadchodzi przełom. Do Kwon może przyznać się do winy. Terraform Labs to firma odpowiedzialna za upadek ekosystemu Terra USD i Luna. Katastrofy, która wstrząsnęła rynkiem i zniszczyła majątki setek tysięcy inwestorów na całym świecie. Wartość projektu, liczona wcześniej w dziesiątkach miliardów dolarów, w ciągu kilku dni spadła praktycznie do zera, a efekt domina doprowadził do fali bankructw w branży krypto. Do tej pory Do Kwon utrzymywał, że jest niewinny i że cała tragedia była wynikiem splotu nieprzewidzianych zdarzeń. Teraz jednak, według doniesień, jego prawnicy przygotowują zupełnie nową strategię, złożenie formalnego przyznania się do winy przed sądem federalnym w Nowym Jorku. Taki ruch mógłby otworzyć drogę do ewentualnego złagodzenia wyroku, ale jednocześnie byłby symbolicznym przyznaniem, że jego decyzje doprowadziły do jednej z największych katastrof w historii kryptowalut. Proces Do Kwona jest bacznie obserwowany nie tylko przez inwestorów, ale także przez rządy i regulatorów finansowych na całym świecie. Od jego wyniku może zależeć, jak w przyszłości będą traktowani twórcy projektów krypto, którzy doprowadzą do strat na gigantyczną skalę. To, co wydarzy się w najbliższych tygodniach, może stać się punktem zwrotnym nie tylko dla samego Do Kwona, ale i dla całej branży. Bo jeśli jeden z najbardziej znanych i wpływowych graczy w historii krypto trafi za kratki po dobrowolnym przyznaniu się do winy, będzie to sygnał, że era całkowitej bezkarności w tym świecie powoli się kończy. Ethereum przebija kolejne granice. Czy to początek nowej ery w krypto? Ethereum znów jest na ustach całego świata finansów. Druga największa kryptowaluta pod względem kapitalizacji rynkowej przekroczyła wartość 4300 dolarów, wysyłając wyraźny sygnał, że hossa w świecie krypto nabiera rozpędu. To nie jest zwykły wzrost, to potężny skok, który może całkowicie odmienić układ sił na rynku. W ostatnich tygodniach Ethereum zyskiwało niemal bez przerwy, przyciągając uwagę zarówno inwestorów indywidualnych, jak i dużych graczy instytucjonalnych. Analitycy podkreślają, że kluczowym motorem napędowym jest rosnące zainteresowanie rozwiązaniami opartymi na blockchainie Ethereum. Od zdecentralizowanych finansów, przez tokeny niewymienne, aż po nowoczesne aplikacje biznesowe. Dodatkowo pojawiają się głosy, że wzrosty wspiera także coraz większa aktywność deweloperów pracujących nad ulepszeniami sieci.
Usprawnienia skalowalności, niższe opłaty transakcyjne i bardziej ekologiczne mechanizmy potwierdzania transakcji to wszystko sprawia, że Ethereum staje się atrakcyjne nie tylko dla spekulantów, ale i dla firm, które chcą budować na tej technologii realne produkty. Co ciekawe, psychologiczna bariera 4000 dolarów, która jeszcze niedawno wydawała się odległa, została przebita bez większych oporów. Teraz inwestorzy zadają sobie pytanie: gdzie jest sufit? Czy zobaczymy 5000 dolarów jeszcze w tym roku? Jedno jest pewne, Ethereum pokazuje, że jest czymś znacznie więcej niż tylko drugą kryptowalutą po Bitcoinie. To fundament dla tysięcy projektów, który teraz przeżywa swój moment chwały. A jeśli obecny trend się utrzyma, możemy być świadkami jednej z najpotężniejszych fal wzrostowych w historii tej waluty. Bitcoin na granicy chwały. Rekord wszech czasów w zasięgu ręki. Na rynku kryptowalut czuć elektryzujące napięcie. Bitcoin, król cyfrowych walut, zbliża się do historycznego rekordu wartości, a globalna kapitalizacja całego rynku osiągnęła najwyższy poziom w historii. Widać, że inwestorzy wrócili do gry z pełną mocą, a atmosfera na giełdach przypomina czasy największych hoss. Obecny rajd cenowy nie jest dziełem przypadku. Wzrosty napędzają nie tylko optymistyczne prognozy analityków, ale też masowy napływ kapitału od instytucji, które jeszcze kilka lat temu patrzyły na krypto z przymrużeniem oka. Dziś fundusze inwestycyjne, banki i korporacje widzą w bitcoinie nie tylko spekulacyjne aktywo, ale też bezpieczną przystań w czasach niepewności gospodarczej. Psychologiczna bariera historycznego szczytu jest tuż przed nami. Każdy kolejny dzień handlu pokazuje, że kupujący mają przewagę, a bycze nastroje są wyjątkowo silne. W sieci aż huczy od spekulacji. Jedni zastanawiają się, czy przebicie rekordu otworzy drogę do nowych, niewyobrażalnych poziomów cenowych, inni ostrzegają przed ewentualną korektą po tak dynamicznych wzrostach. To, co dzieje się na wykresach, potwierdza jedno. Bitcoin nie zamierza oddawać swojej pozycji lidera. Wzrost globalnej kapitalizacji rynku kryptowalut to także znak, że cały sektor rośnie w siłę. Jeżeli ten trend się utrzyma, możemy być świadkami nowej złotej ery dla inwestorów krypto, w której rekordy będą padać jeden po drugim. Prognoza dla Bitcoina i Ethereum. Ekspert widzi dalsze wzrosty na horyzoncie. Świat kryptowalut w ostatnich tygodniach jest jak rozpędzony pociąg i wygląda na to, że według części analityków ta podróż dopiero się zaczyna. Scott Matterson, znany ekspert i komentator rynku, przedstawił swoją wizję najbliższej przyszłości Bitcoina i Ethereum. Według niego oba te aktywa mają przed sobą jeszcze sporo przestrzeni do wzrostów. Matterson podkreśla, że Bitcoin wciąż korzysta z fali optymizmu po rekordowych poziomach kapitalizacji rynku i rosnącym zainteresowaniu ze strony inwestorów instytucjonalnych. Coraz więcej dużych firm i funduszy postrzega największą kryptowalutę jako długoterminowe zabezpieczenie kapitału. Coś na kształt cyfrowego złota. Ethereum natomiast, zdaniem analityka, zyskuje dzięki swojej rosnącej roli jako fundamentu dla nowoczesnych aplikacji blockchain.
Wzrost popularności zdecentralizowanych finansów, dynamiczny rozwój tokenów niewymiennych i stałe ulepszanie sieci sprawiają, że ETH może w nadchodzących miesiącach osiągnąć kolejne psychologiczne bariery cenowe. Matterson zwraca jednak uwagę, że rynek kryptowalut jest wyjątkowo dynamiczny i nieprzewidywalny. Oznacza to, że nawet w okresie hossy możliwe są nagłe, głębokie korekty, które przetestują cierpliwość i odporność inwestorów. Jego rada? Mieć plan, trzymać się strategii i unikać pochopnych decyzji opartych wyłącznie na emocjach. Jeśli przewidywania Mattersona się sprawdzą, najbliższe miesiące mogą okazać się wyjątkowo ekscytujące, zarówno dla weteranów rynku, jak i dla tych, którzy dopiero wchodzą w świat kryptowalut. Bo w tej grze, obok analizy i danych, liczy się też wyczucie momentu, a według niego ten moment wciąż trwa. Vechain wchodzi w erę megaloop, rewolucja w realnym świecie blockchaina. Vechain znów rozgrzewa swoją społeczność. Ambasador projektu, Sebastian, zapowiedział, że nadchodzące pół roku może być przełomem w historii tej kryptowaluty. Hasła, którymi kusi, brzmią jak zwiastun filmowego hitu. Mosty, superaplikacje i renesans. Megaloop 2025 roku. Co to oznacza w praktyce? Od lat Vechain buduje swoją markę jako narzędzie, które nadaje łańcuchom dostaw pełną przejrzystość. Sprawdza autentyczność luksusowych produktów, gwarantuje bezpieczeństwo żywności od pola po stół i śledzi drogę towarów w wielu branżach. Opiera się na modelu dwóch tokenów: VET do transferu wartości i VTHO, który zasila transakcje. Megaloop Era to według Sebastiana samonapędzający się mechanizm, w którym każdy nowy element przyspiesza rozwój kolejnego, tworząc efekt kuli śnieżnej. Pierwszy krok to przebudzenie mostu. Współpraca z OneChain, która pozwala Vechain łączyć się z ponad 40 blockchainami, w tym Bitcoinem, Ethereum, Solaną czy Ripple. Kolejnym etapem jest super aplikacja VeWorld. Coś więcej niż portfel kryptowalut. To centrum dowodzenia, które daje pełną kontrolę nad portfelem, zakupem krypto, stakingiem i dostępem do aplikacji ekosystemu WeBetter. Tam znajdziemy m.in. Green Card, promujący ekologiczne zakupy, Cleanify, zachęcający do sprzątania środowiska, a także nowość, fitnessową aplikację Build Your Body. Nowatorskie podejście prezentuje też WeBetter DAO. Tu nie liczy się tylko ilość posiadanych tokenów, ale realne, pozytywne działania potwierdzone w blockchainie, od sadzenia drzew po bieganie maratonów. W zamian uczestnicy otrzymują tokeny B3TR. W lipcu wystartował mechanizm Stargate, nazwany rewolucją stakingu. Umożliwia on staking w formie NFT, które można sprzedawać lub przenosić, a nagrody mogą sięgać dziesiątek tysięcy VTHO dziennie. Cały plan Vechain nosi nazwę Renaissance i składa się z trzech faz. Galactica wprowadza nowy model opłat i lepszą zgodność z Ethereum.
Hayabusa modernizuje system ekonomiczny i zwiększa decentralizację. Intergalactic ma przygotować Vechain na masową adopcję i bezproblemową współpracę z innymi blockchainami. Na koniec potężne partnerstwa. Vechain współpracuje z Franklin Templeton, BitGo i Keyrock. Dzięki temu znalazł się w tokenizowanym funduszu Benji, który daje dostęp do ogromnego rynku obligacji skarbowych Stanów Zjednoczonych. Cyber trafia na upbit, nowy gracz w świecie zdecentralizowanych sieci społecznościowych. Największa giełda kryptowalut w Korei Południowej, upbit, ogłosiła dodanie dwóch nowych par handlowych dla projektu Cyber w parze z koreańskim wonem oraz globalnym stablecoinem USDT. Dzięki temu inwestorzy zarówno z Korei, jak i z zagranicy zyskują łatwiejszy dostęp do tego tokena. Cyber to projekt tworzony z myślą o zdecentralizowanej infrastrukturze mediów społecznościowych Web3. Jego celem jest umożliwienie użytkownikom budowania społeczności, dzielenia się treściami i nawiązywania kontaktów bez udziału scentralizowanych gigantów, którzy dziś kontrolują większość sieci. W tym modelu to użytkownik posiada pełne prawa do swoich danych i tworzonych treści. Dzięki blockchainowi Cyber chce rozwiązać problemy cenzury, braku prywatności oraz niesprawiedliwych modeli monetyzacji, które od lat trapią tradycyjne platformy społecznościowe. Wejście na upbit zwiększa płynność tokena oraz otwiera drzwi dla większej liczby inwestorów wierzących w ideę wolnego, zdecentralizowanego internetu. Koreański rynek jest szczególnie istotny. Para z lokalną walutą pozwala mieszkańcom kraju kupować cyber bez potrzeby wcześniejszej wymiany na inne kryptowaluty. Z kolei para z USDT daje wygodny punkt wejścia globalnym inwestorom. Jeśli projekt będzie rozwijał się w obecnym tempie, ten krok może okazać się kluczowym momentem w drodze cyber do roli jednego z liderów w świecie mediów społecznościowych nowej generacji. Bybit kusi traderów nową kampanią tam Foolproof Fortune. Do wygrania równowartość 100 tysięcy dolarów. Bybit, jedna z największych giełd kryptowalut na świecie, ponownie stawia na sprawdzony przepis na przyciąganie traderów. Wielki konkurs z atrakcyjną pulą nagród. Najnowsza akcja Foolproof Fortune potrwa od końca marca do 10 kwietnia 2025 roku, a jej łączna pula wynosi równowartość 100 tysięcy dolarów w stablecoinie USDT. Według zapowiedzi CEO i współzałożyciela Bybit, Bena Zhou, celem kampanii jest zwiększenie aktywności handlowej na platformie i stworzenie ekscytującej rywalizacji między uczestnikami. Historia pokazuje, że podobne wydarzenia organizowane przez Bybit potrafią znacząco podbić wolumen obrotu, od setek nowych rejestracji po wzrost transakcji w najpopularniejszych parach handlowych. Dzięki takim inicjatywom giełda nie tylko przyciąga nowych użytkowników, ale też wzmacnia więź z obecnymi traderami.
W przeszłości organizowała już konkursy z jeszcze większymi nagrodami, jak chociażby Liquidity Shield Trading Frenzy, gdzie do wygrania było aż 1 000 000 dolarów w USDT. Eksperci przewidują, że i tym razem rywalizacja może wywołać efekt domina. Większa liczba transakcji to większa płynność, a większa płynność oznacza rosnące zainteresowanie kolejnymi traderami. Bybit konsekwentnie pokazuje, że potrafi łączyć emocje rywalizacji z realnymi szansami na wysokie wygrane, tworząc wydarzenia, które na stałe wpisują się w kalendarz społeczności kryptowalut. Cathie Wood wraca do zakupów. ARK Invest inwestuje miliony w firmę Jacka Dorseya. Po długiej przerwie od kupowania akcji Block, spółki finansowej Jacka Dorseya, fundusz inwestycyjny Cathie Wood, ARK Invest, ponownie sięga po ten papier. W poniedziałek ARK nabył ponad ćwierć miliona akcji, co przy cenie zamknięcia wynoszącej 73 dolary oznacza transakcję o wartości 19 milionów 200 tysięcy dolarów. To znaczący zwrot w strategii, bo jeszcze w lipcu ARK sprzedawał udziały w Block na dużą skalę. W samym tym miesiącu pozbył się ponad pół miliona akcji, a ostatnie zakupy notowane były jeszcze w roku 2023. Teraz jednak, przy spadku kursu o około 1/5 w porównaniu z tegorocznymi maksimami, fundusz widocznie uznał, że to dobry moment na powrót. Łącznie ARK Invest posiada już około 2 miliony 600 tysięcy akcji Block o wartości blisko 193 milionów dolarów. Największy udział ma flagowy fundusz ARKK, który odpowiada za niemal połowę tego pakietu. Zakupy nastąpiły krótko po tym, jak Block opublikował świetne wyniki za drugi kwartał. Zysk brutto wzrósł o 14% rok do roku, osiągając 2,5 miliarda dolarów. Największym motorem napędowym był mobilny Cash App, który wygenerował 1,5 miliarda dolarów zysku brutto, a liczba kont Bitcoin w tej usłudze przekroczyła 8 milionów. Mimo dobrych wyników kurs akcji po publikacji raportu spadł o niemal 7%, co mogło stworzyć okazję inwestycyjną. Block już zapowiada kolejne innowacje. W drugiej połowie roku planuje wdrożyć zestaw narzędzi bankowych opartych na Bitcoinie, skierowanych do małych i średnich firm. Jeśli projekt wypali, może to być kolejny krok w budowaniu pozycji lidera w cyfrowych finansach. Salwador wprowadza bitcoina do szkół. 1000 uczniów w pilotażowym programie. Ministerstwo Edukacji Salwadoru wraz z Bitcoin Office uruchomiło wyjątkowy program, który ma wprowadzić dzieci w wieku od 7 do 13 lat w świat finansów i kryptowalut. Pilotaż rozpoczął się w październiku w 50 szkołach publicznych regionu La Libertad i obejmuje około 1000 uczniów. Lekcje odbywają się w ramach zajęć z wiedzy o społeczeństwie, a podstawą programu jest materiał What is Money? Autorstwa Liny Seiche, twórczyni serii edukacyjnej The Little Hodler.
Każde dziecko otrzymuje 3 godziny tygodniowo nauki o bitcoinie i finansach, co pozwala łączyć teorię pieniądza z praktycznym zrozumieniem nowej technologii. To kolejny krok w strategii kraju, który jako pierwszy na świecie uczynił bitcoina oficjalnym środkiem płatniczym. Władze widzą w edukacji klucz do szerokiej akceptacji kryptowalut. Od najmłodszych lat chcą przygotować obywateli na gospodarkę opartą na cyfrowych aktywach. Program ma zostać stopniowo rozszerzony na kolejne szkoły w całym kraju. Planowane jest również szkolenie większej liczby nauczycieli, aby skutecznie wprowadzać bitcoina do edukacji na poziomie ogólnokrajowym. Jeśli projekt zakończy się sukcesem, może stać się wzorem dla innych państw rozważających podobne reformy w systemie edukacji. Salwador pokazuje tym samym, że adopcja kryptowalut to nie tylko technologia i regulacje, ale też inwestycja w wiedzę przyszłych pokoleń. UMA wprowadza whitelistę dla Polymarket. Mniej sporów, większa przejrzystość. Protokół UMA ogłosił aktualizację swojego orakla, która ograniczy możliwość składania propozycji rozstrzygnięć w wybranych rynkach Polymarket tylko do zatwierdzonej grupy podmiotów. Celem jest zmniejszenie liczby sporów i niejasnych interpretacji, które w przeszłości potrafiły zachwiać stabilnością rynku. Choć aż 98% rynków Polymarket rozstrzyganych było bez problemów, bardziej złożone przypadki ujawniły potrzebę wprowadzenia ściślejszych zasad. Teraz UMA będzie kontrolować, kto może zgłaszać propozycje, opierając się na jasnych regułach i weryfikacji uczestników. Nowa whitelistowa polityka obejmuje rynki rozstrzygane za pomocą Optimistic Oracle UMA i ma szczególne znaczenie dla traderów na Polymarket oraz uczestników zarządzania w protokole. Eksperci przewidują, że takie podejście zwiększy trafność rozstrzygnięć i poprawi stabilność działania platformy, eliminując spory wynikające z nieprecyzyjnych zapisów. Historia pokazuje, że tam, gdzie ograniczono pole do dowolnej interpretacji i wyeliminowano niejasne sformułowania, liczba konfliktów spadała, a rynek stawał się bardziej przewidywalny. Dla UMA to krok w stronę większej integralności i pewności działania w środowisku wysokich stawek, jakimi są rynki predykcyjne. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów, Dziennik Ustaw z 2005 roku, nr 206, pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje mają wyłącznie charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.